Siemano, mamy południe, dwudziestego trzeciego sierpnia i taki zapierdziel lepszy jak żniwa. Żniwa zakończone e, przedwczoraj, tak, przedwczoraj po południu, czyli dwudziestego pierwszego, dzisiaj dwudziestego trzeciego i siejemy rzepak pasowo. E, rano z Nikodemem szykowałem, e, musieliśmy odczepić talerzówkę, zaczepić top downa, wymienić dłuta na nowe, oryginalne, pięćdziesiąt na osiemdziesiąt i pojechał uprawiać działkę czterdzieści sześć hektarów, a tutaj na działce kolejne czterdzieści sześć hektarów jest yy, siany rzepak pasowo, tak zwany striptease. Majtki i biustonosze sieją, jak to niektórzy mówią. Wynajęliśmy zestaw, co był ostatnio u nas rok temu, dwa lata temu u brata siał. W tamtym roku wszystko sami posialiśmy, z tego tak, wszystko sami rzepak sialiśmy. Szybko żniwa skończone było, kiedy po prostu mm, to posiać. Także Magnum trzysta czterdzieści, taki jak nasz, tylko na szerszym ogumieniu. I zaprzężony zestaw jest, yy, mówcie, yy, zestaw Czajkowski, pięć czterdzieści szeroko, chyba będzie osiem rzędów, tak? osiem razy czterdzieści pięć, chyba tak. Czy dwanaście? dwanaście łap. dwanaście łap, co czterdzieści pięć siany, głębokość. Nie wiem, dopiero przyjechałem, brat tutaj obserwuje, jak to wygląda. Miejscami na wierzchu, miejscami wciśnięty, będzie dobrze. Tu jest glina ciężka, nie ma co za głęboko siać. Idzie rekin. Ale błotniki zgubił z przodu. Ale zapierdala. Pierdzielony. Jak wściekły idzie.
Ale idzie, ja pierdzielę. Ciekawe, jak głęboko dłutuje. No dwadzieścia pięć myślę, że robi. Dobra, nie tracimy czasu, odpalamy drona, jedziemy do Nikodema. Zobaczyć, jak to tam, czy trzeba zgłębić, spłucić, zgłębić raczej nie, bo jest ustawione na dwadzieścia pięć i podejrzewam, że tam nasz Magnum flaki wypruwa z tym top-downem. Bo jakby to jakby nie było, tam jest, już nie pamiętam, siedemnaście albo osiemnaście łap. I to szerokie łapy, które muszą przedłutować ziemię. Siemano, mamy rano, dwudziestego sierpnia i ostatnie pole z pszenicą praktycznie. Kosimy działkę trzydzieści hektarów. Zobaczymy, kiedy te koniec żniw, tam jeszcze z boku u brata jest praktycznie, nie wiem, dwa hektary pszenżyta zostało. I u mnie na działce trzy hektary pszenicy tutaj przez drogę też, także zobaczymy, kiedy te koniec żniw. Dzisiaj raczej nie damy rady, ale jutro dwudziestego pierwszego, jak nie popada, na pewno zakończymy żniwa dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy pełny zbiornik, Patryk już jest magnumem, także zaraz sypiemy. Kolejny transport wyjeżdża. Dzisiaj jeden za drugim. Długie pole. Robota idzie. Mamy wieczór i zostało do skoszenia na mojej działce może z pięć hektarów na tej piętnastce i na dziewiątce też pięć, czyli na jutro dziesięć hektarów zostanie, bo, bo zaraz kończymy, bo już no jeszcze idzie, ale to już takie męczenie wam powiem. Niby jeszcze widno, ale mamy z boku jezioro, teren łąkowy, na gruncie wilgoć. No i już można powiedzieć, że rosa nachodzi, wilgotne powietrze i już ciężko idzie. Także jakoś to poszło w tym roku. Dyszka została do końca.
I tak wszyscy czekali, czekali. No ale wszystko co dobre szybko się kończy. Siemano, mamy rano. Ostatni dzień żniw. dwudziesty pierwszy sierpień. I kończymy tutaj działkę. Tu jest ogólnie prawie dziewięć hektarów, z czego zostało pięć. No i mamy do skoszenia jeszcze półtora. I tam na mojej działce jest pięć hektarów, czyli jakieś do końca mamy siedem hektarów niecałe i mamy po żniwach. Także dajemy. Oby tylko awarii nie było, bo, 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 bo cały sezon oprócz tego zatlenia się, prawie pożaru, to tutaj nic się nie wydarzyło w kombajnie. Tam to wszystko chodziło, co wymieniał serwis, kombajn był na chodzie. Nie było takiej usterki, abyśmy po prostu musieli zjechać do domu albo na polu pracować kilka godzin. Także mam nadzieję, że tak do końca będzie i się uda te żniwa zakończyć w miarę przyzwoicie, jeżeli chodzi o kombajn. Bo pierwszy sezon był straszny. Kosimy pszenicę i hajla bajla i zabieramy się za siewy rzepaku, bo to już terminy gonią, rzepak już powinien kiełkować. Magnum prawie zasypany. Jeszcze zbiornik niespełna mu wejdzie. Mamy już nakoszone to co na przyczepach dwadzieścia cztery tony, więc jeszcze dwie tony. No akurat zapalą się koguty, będziemy sypać i prawdopodobnie na, John, na Johnny'ego trzeba będzie resztę wysypać. No i dobra, przedostatnie pole zakończone. Wyjechał dwie czternastki, siódemka i ósemka, czyli około gdzieś czterdzieści dwie tony. Tak by to mniej więcej wyglądało. No i dzień wcześniej cały tir. Także tak to wygląda, jedziemy kończyć duże pole. Coś pogoda się kiełbasi, widzę. Zachmurzyło się. Także no, nieciekawie, oby nie popadało, niby nie zapowiadają, ale wiecie, z tą pogodą to jak z kobietą. Zmienna jest. Także ni stąd, ni zowąd może być z nieba awantura. <laughs> Także lecimy. trzydzieści hektarów, gdzie mam na pół z bratem. Kończę swoje właśnie tutaj część. No gdzieś około będzie tu siedem hektarów, się przeliczyliśmy wieczorem. No gdzieś siedem hektarów będzie do, do zdjęcia około. Także je, jest co dygać jeszcze. Jeszcze nie koniec. Jeszcze dajemy do przodu. Do zbiornika przybywa.
Słoneczko wyszło, także wszystko jest ok. Transporty są. Tata przyjechał Pumą z wieltonami, więc mam na co kosić. I do tego czasu jak nakoszę tatę i zbiornik, to Patryk powinien Magnumem z czternastkami e, do mnie tutaj dojechać. A jak nie, to po prostu poczekam i tyle, nic nie zrobimy. Ale wydaje mi się, że powinno być ok. No i trzeci transport dzisiaj wyjeżdża. No i co? Chyba skoro ostatnie przejazdy zostały, no jeszcze, to chyba polatamy na pamiątkę tych żniw dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co wy na to? Że lecimy. Miało być sypanie w locie, ale tutaj na środku pola to przyczepy siadają, po zbiorniku mają, no i jak mu nasypię do końca Patrykowi i te przyczepy siądą, to nawet tutaj trzysta koni i trzynaście ton masy po prostu nie pomoże. Będzie w imię ojca i syna, a na polu mamy tylko najlepszy traktor w gospodarstwie John Deere sześćdziesiąt sześć trzydzieści, który za wiele to nie wskóra, jakby siadło wszystko. A odczepiać się więc lepiej. Tutaj na ścieżce Patryk sobie zawrócił, także chłopak ogarnia temat. Zadzwonił, że siadają, więc nie ma sprawy, zatrzymujemy się, zawracaj na ścieżkę, wracaj i, i gitara. Kosimy kolejny hektar. Hektar za hektarem i zostały nam jeden, dwa, trzy ścieżki, trzy i pół ścieżki i tam taki pasek po fendzie został z wczoraj. Także prawie koniec, prawie, prawie, prawie. Ale się kurzy, jest wyborna pogoda pod rotor teraz. Powiem wam, ile by mu nie dał, to tyle ciągnie.
Nie? Czy to już koniec? Jeszcze nie. Jeszcze półtora przejazdu. Kosimy. Reksio idzie. Mam nadzieję, że nie odwali nic. Bo jesteśmy, przypomnę, dwadzieścia trzy kilometry od domu. No i zostanie. Dosłownie nie wejdzie na zestaw John Deere'owski. Tata Edzio musi pedałować dwadzieścia trzy kilometry, aby wysypać dosłownie, nie wiem ile zostanie. cztery tony? Może pięć? No ale dobrze, że będzie te pięć ton, a chyba lepiej, że jest, jakby miało nie być, nie? Jak to jest? Także kończymy to, na co wszyscy długo czekali. Robimy pasek, co wczoraj został po fendzie. Wieczorem i, i brat jeździł w tą, a ja w tą, w tej i nazad, bo nie szło już na rosę kosić. Jest synek, siema.
Siemano.
Przyjechał z dziadkiem na zakończenie żniw.
No. Jakoś się udało, akurat dziadek wyjeżdżał.
No, także dajemy. Kończymy pasek i ostatni przejazd. I mamy koniec. Trzymaj. Tata Madrona. Koniec żniw. O, co tam pobiegło?
O, szczur!
Nie.
Surykatka!
Nie, to jakaś łasica mała.
No.
Koniec żniw.
Koniec! I znowu sianie, wkurzanie.
No i mamy to. Koniec żniw, drodzy widzowie. Ogólnie udało się skończyć. Nawet w tym roku stół się wyślizgał i ślimak trochę. Aktualnie mamy na zegarze trzysta dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści osiem. Z tego tą końcówkę dwa i pół hektara możemy odjąć na te wjazdy, wyjazdy, bo na nawigacji praktycznie jeżdżone, więc tylko tyle co tam liczyło na opuszczeniu ten metr przed łanem i na, tak samo na wyjeździe. Klinów praktycznie, że nie robiłem. Teraz taki pasek, można powiedzieć, że pierwszy raz zrobiłem taki pasek, jeżeli chodzi o całe żniwa, a tak wszystko jeździłem na nawigacji. Chyba że gdzieś jak sam kosiłem, tam jakiś klinik delikatnie na pół headeru się robiło, także trzysta osiemdziesiąt hektarów na pewno skosił, także bez awarii praktycznie żadnej. I tyle w temacie. Idziemy, odczepiamy się, składamy i jedziemy do domu.
A więc był header, nie ma headeru. Jest z tyłu i tak zostanie już aż praktycznie cały rok. Może cały rok nie, ale jedenaście miesięcy na pewno. Także jedziemy od razu dzisiaj, jak dojadę jeszcze obdmucham kombajn, bo jak już pójdę w pole, tak jak w tamtym roku, w październiku za niego się wezmę, z grubsza chcę go, chcę go obdmuchać, pootwierać klapy, a takie dopieszczenie zobaczymy kiedy. Na razie wstępne dmuchanie, żeby nie stał w kurzu, bo nie wiadomo kiedy do niego pójdziemy. Tak samo filtr trzeba wydmuchać, żeby to nie stało w tym kurzu, bo przyjdzie wilgoć, będzie to wszystko yy, wilgocią zachodzić, także widzimy się wieczorem. Siemano, nie wiem czy w kolejnej części odcinka, czy w kolejnym dniu. Żniwa zakończone, przyjechałem na pole, tutaj wynająłem osobę, która zajmuje się u nas w okolicy e, melioracjami. Melioracjami. I tutaj jest ujście. Ja tu miałem takie prowizoryczne studnie plastikowe powkładane. I to wszystko zostało przerobione. Co się okazało, że ta rura tutaj główna, która była, ta o, tutaj jest, to jest, w środku jest chyba setka albo sto dwadzieścia, już nawet nie wiem dokładnie. Także e, tak to wygląda. Jest wszystko powyciągane. Od ujścia jest dany czarna rura nowa i, i aż tam pod górę, bo tutaj było płytko, te rury były pozapadane. Ogólnie one są, nie są złe. Trzeba będzie to schować, gdzieś się przyda. E, bo tutaj jest dołek, e, torfowisko, takie trzęsawisko, a pod spodem jest margiel. Co się okazało, rura była tutaj oryginalnie na, nie wiem, pięćdziesiąt? Na czterdzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Teraz jest na około siedemdziesiąt. Zostało opuszczone, bo od pierwszej studni do ujścia było niby prawie metr różnicy, jeżeli chodzi o, o spad, metr spadu, więc wszystko to szło zniwelować. No i tak samo tutaj położyć sączki, bo tutaj był pierwotnie sączek. Tu o, ósemka w środku dołożony. O i tutaj widzicie szoka robota. Było wszystko łatane plastikiem, yy, bo on tutaj dosłownie szedł na trzydzieści centymetrów. Teraz niby rura jest na pół metra, więc wszystko jest luks. Będzie można głęboko uprawiać i ta woda powinna już odchodzić. Tak samo tam była kolejna studnia dalej, jest, yy, był sączek i nitka jest puszczona w drugą stronę. Także powinno być wszystko dobrze. Idziemy do ujścia zobaczyć, bo widzę, że woda coś tam płynie. Chodź synek, idziemy do ujścia. Tutaj, tutaj widzicie, jęczmień już ma dosyć.
Desykacja i temperatury powodują, że zaraz za dwa dni będzie można wjeżdżać z uprawą pod rzepak. Także na spokojnie niech jeszcze go bierze. Niech pobierze to do korzenia, abyśmy jak to ruszymy, żeby już po prostu mnie odbił. I tak samo te rzepaki tutaj. O, zobaczcie. Niech to sobie ładnie ścina. Trochę za późno popryskany, no ale ogólnie mógłby posiać to bez oprysku. Tak jak to wyglądało, jak pryskaliśmy, czyli w zielono takie uprawić, ale powiem wam, że za chwilę faza liścieni i trzeba byłoby pryskać. Także tutaj trzeba by to wszystko pozabierać ładnie, na przyczepy poukładać. Tu koparka jeszcze stoi, bo jest plan, żeby tam jeszcze jedną nitkę zrobić w drugiej części pola. Tam nie wiem, nie ma nitki, także pożyjemy, zobaczymy. O, tutaj jest rura. Także widać, że woda leci nadmiar z rury. Widzicie? Więc spadki są zachowane, jest wszystko tak jak powinno być.